LEGO Super Heroes 76044 Wyzwanie bohaterów. Przeznaczony dla osób w wieku 6-12 lat. W zestawie znajdziemy dwie minifigurki: Batmana oraz Supermana wraz z wyposażeniem i akcesoriami. Mamy tu także elementy dachu wieżowca o wymiarach 11 cm wysokość, 12 cm szerokość, 18 cm głębokość, który ma otwierane barierki. Znajduje się tam także symbol wezwania pomocy dla Batmana. Batman jest wyposażony w bazukę i ma świecące w ciemności oczy. Superman jest super skoczkiem. W zestawie znajdziesz również komiks. Zestaw składa się z 92 elementów. Uzbrojony w swoją mocną zbroję Batman, a także świecące w ciemności oczy wzbudzą grozę w każdym, kto się do niego zbliży. Starcie z innym superbohaterem, jakim jest Superman, jest naprawdę niesamowite. A ty zdecydujesz, który z nich będzie lepszy. Tylko z LEGO Super Heroes spotka cię tak niesamowita przygoda. Dołącz inne zestawy z serii LEGO Super Heroes, by móc bawić się wszystkimi superbohaterami.